Jeśli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów oraz chcecie kupić je przez S M S lub PaySafeCard, zapraszam Cię do FIFA czternaście gold kropka p l. Gorąco polecam, link w opisie. Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Sajmon, a to jest kolejny odcinek z kariery Chelsea Londyn na moim kanale. E, Dzisiaj rozpoczynamy od meczu z Queen's Park Rangers. Jest to oczywiście puchar, który będziemy sobie symulować. E, Jak to się skończy? Wygraliśmy jeden do zera po bramce jednego z naszych młodzianów. E, Tutaj jakieś maile. Oczywiście Drogba jakąś tam wiadomość nam przysyła. Dzisiaj, jeżeli chodzi o ligę, zaczniemy od meczu z Newcastle. E, Oferta wprowadzenia kadry, nie dziękuję. Jeszcze tutaj, e, oczywiście skład trzeba zmienić. E, kontuzję ma Zouma, więc zagra Cahill, Filipe Luis, e, i tak dalej. No, jeszcze Fabregas wchodzi. A tak to bez zmian i przechodzimy do spotkania. Pierwsza sytuacja, minuta czternasta. Diego Costa jest w polu karnym. Byłem pewny, że to ma być bramka, ale niestety przestrzelił Hiszpan. Minuta dziewiętnasta. Przy piłce jest Taarabt, ale pomylił się w równej świetnej sytuacji co poprzedniej Diego Costa. Minuta pięćdziesiąta. Costa do Williana. Willian, ale w ostatniej chwili zablokowany. Dalej, minuta siedemdziesiąta. Schürrle do Ramireza, więc akcja dwóch rezerwowych. Ramirez w polu karnym. jeden do zera dla The Blues w minucie siedemdziesiątej pierwszej. Zachował się Brazylijczyk jak rasowy napastnik, jakby to był właśnie Diego Costa, a nie, e, właśnie Ramirez. Powinienem chyba częściej na niego stawiać. Zobaczmy, jak świetnie zwiódł obrońców. Minuta osiemdziesiąta siódma. Diego Costa w polu karnym. Strzał z fałsza. No i dwa do zera. Przypieczętowanie zwycięstwa, bo Diego Costa bez gola w meczu to po prostu nie Diego Costa. No, wykończenie w stylu trochę Ricardo Quaresmy. Macie to jeszcze w powtórce. No i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Chelsea dwa, Newcastle zero. Jesteśmy już po spotkaniu, wygrywa-, wygraliśmy dwa do zera. Przepraszam za mój głos, ale trochę grypa mnie bierze ostatni, ostatniego czasu. Yy, teraz mecz z P S G. Yy, Mail Jeremy wyleczył już kontuzję. Chociaż pewnie i tak by zaraz ją złapał, ale za to Hazard ma kontuzję także, więc zagra za niego Schürrle. Emenike na ataku. Yy, oczywiście roszady w składzie, bo mamy już pewny awans oczywiście. Możemy rezerwowych popróbować, na przykład Ariasa. No i przechodzimy już do spotkania. Aha, jeszcze, jeszcze zmian. No, to teraz przechodzimy do spotkania. Parc des Princes, Puchar Mistrzów, szósta kolejka, Chelsea kontra P S G, albo na odwrót P S G kontra Chelsea. Niewątpliwie hit tej kolejki. Sytuacja w tabeli prowadzi Chelsea przez, przed P S G. Jest to pojedynek o pierwsze miejsce. Jeżeli będzie remis, no to Chelsea na pierwszym miejscu. No i P S G, bramce Sirigu, dalej od prawej strony Oyer, Da-, David Luiz, Thiago Silva, Maxwell, Matuidi, Thiago Motta, yy, Cabaye, skrzydła to Lavezzi, Lucas w ataku Zlatan Ibrahimowicz. Chelsea w bramce Petr Cech, dalej Arias, Varane, yy, Cahill, yy, Filipe Luis, Fabregas, yy, Ramirez, Willian, Schürrle, Oscar i Emenike. I przechodzimy już do skrótów. Minuta czwarta, piłka do Emenike, Emenike, ale pomylił się w świetnej sytuacji. Jeszcze mamy tutaj dobitkę Oscara, ale broni Sirigu. Minuta osiemnasta, podanie do Williana, Willian strzela, ale wprost Sirigu. Minuta dwudziesta czwarta, znowu Emenike, ale pomylił się w świetnej sytuacji. Minuta trzydziesta dziewiąta, niewykorzystane sytuacje się mszczą, Lucas strzał po długim rogu, Petr Cech nie najlepiej się zachował, ale to nie był też łatwy strzał do obrony. Mamy to w powtórce, świetnie wziął tutaj Ariasa i Varana, no i bramka. Minuta czterdziesta pierwsza, przy piłce jest Emenike, ale mocny strzał, ale tylko w słupek. Minuta pięćdziesiąta szósta, Ramirez podaje do Diego Costy, który wszedł za Emenike w drugiej połowie. No i ten pewnie wykończył sytuację i doprowadził do wyrównania. Jeszcze cieszynka Cristiano Ronaldo, więc kalma, kalma. Ramirez asystuje. No i tak się zakończyło to spotkanie. Chelsea P S G jeden do jednego. No i jesteśmy już po spotkaniu. Dostaliśmy nagrodę od prezesa, znaczy właściwie od zarządu, jedenaście milionów za awans, więc będziemy mieli za co, co coś kupować piłkarzy. Zmiany w składzie. My teraz gramy z Hull City, który oczywiście sobie przysymulujemy, bo po prostu nie ma sensu z nimi grać, oni są bardzo nisko w tabeli. Także damy, także rezerwowym sobie pograć, bo why not? Więc jakim wynikiem to się skończy? trzy do zera, bramki dwie Taarabta i jedna C S K Fabregasa. No i teraz mecz ze Stoke City, który sobie oczywiście zagramy. Yy, pff, Australia, nie dziękuję. Yy, kontrakty się kończą niektórym zawodnikom. No i, no i ustalamy jedenastkę na ten yy, mecz. Dalej nie możemy skorzystać z Edena Hazarda, więc wracamy do starego ustawienia. No i po prostu przechodzimy do spotkania. Minuta dziesiąta. Fatalne wybicie naszych obrońców jest Victor Moses, nie najlepsze zachowanie także Thibaut Courtois i jeden do zera dla Stoke City w dziesiątej minucie. No, Moses wypożyczony z Chelsea udowadnia, że jest coś warty. No, chociaż no trochę fartowna bramka. Minuta osiemnasta, strzał w słupek jednego z, z piłkarzy Stoke, ale i tak był spalony. Minuta dwudziesta pierwsza, Matic faulowany w polu karnym perfidnie od tyłu i mamy jedenastkę dla The Blues. Yy, zobaczmy to jeszcze raz w powtórce. Czy Idealnie od tyłu prawie backflipa zrobił Serb. No i do jedenastki podejdzie nie André Schürrle, a zaraz już się przekonacie. Cesc Fabregas, gdyż on ma po prostu najlepsze karne w zespole. Ćwiczyliśmy to na treningach, więc wiem. Nawet wyjdzie to po statystyce. Więc Butland kontra Fabregas. Kto wygrał ten pojedynek? Strzał prawy górny róg. No i Hiszpan wygrywa ten pojedynek z angielskim bramkarzem. No, Cesc daje dużo, dużą jakość w grze, a tutaj dwudziesta dziewiąta minuta, fatalne zachowanie Butlanda. No i Diego Costa przełamuje jego ręce. No i nawet gdy strzela od niechcenia, strzela bramkę, ale fantastyczne podanie tutaj Maticia na uwolnienie, fatalne zachowanie także obrony, nie wspominając już o bramkarzu. Minuta sześćdziesiąta szósta, strzał Fabregasa, ale broni Butland. Minuta siedemdziesiąta pierwsza, piłka do Taarabta, Taarabt. No, zamienił się rolami z Diego Costą, bo z reguły to Taarabt podaje do Diego Costy, ale tym razem było na odwrót i miało to dobry skutek, yy, bo Taarabt zachował się jak rasowy snajper i strzelił gola na trzy do jednego. No i tak się zakończyło to spotkanie. Chelsea trzy, Stoke City jeden. No i jesteśmy po spotkaniu. Yy, Pewnie zdziwicie się, dlaczego yy, teraz nie grałem tych spotkań, po prostu chcę, żeby jak najszybciej się rozpoczęło to okienko transferowe. Chcę jak najszybciej zrobić te transfery już. Gram, teraz jest, czeka nas mecz z Tottenhamem Hotspur, więc der-, derby Londynu, jak się one skończą. Wygrywamy jeden do zera po bramce Mikela, strasznie nudne spotkanie. A teraz mecz z West Hamem. Taarabt dziękuję za to, że tyle gra. Ale to już w następnym odcinku reszta. Tak więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście kciuka w górę. Trzymajcie się ciepło i siema.